Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym filmie. Chciałbym pokazać, jak poprawnie zaktualizować oprogramowanie w tunerach satelitarnych Ferguson Ariva. Z góry przepraszam za słabą ostrość, ale niestety nie dam rady uzyskać lepszej ostrości. Przed aktualizacją oprogramowania tuner powinno się wyłączyć z prądu lub przełącznikiem z tyłu od zasilacza na około minutę-dwie. Ja to przed chwilą zrobiłem i mój tuner już się włączył i podłączam pendrive'a, na którym jest plik z nowym softem. Następnie wchodzimy w menu i dajemy 3 razy w prawo i wchodzimy w zakładkę Aktualizacja przez USB. Przed wgrywaniem nowej wersji oprogramowania warto by zrobić kopię zapasową, backup obecnego oprogramowania, po to by mieć starą listę kanałów, albo jakby poszło coś nie ok, żeby można było w szybki sposób wrócić do obecnego stanu. Więc rodzaj aktualizacji wybieramy najpierw Dump i klikamy Start. Kopia już jest zrobiona i teraz rodzaj aktualizacji zmieniamy na Alcode plus Bootloader. Plik z aktualizacją wybieramy nazwę nowego softu i dajemy Start. Tym sposobem można wgrać softy do Ariv 52E, 100E, 102E, 102mini, 120 Combo, 200E, 202E i 220 Combo. Ja aktualnie mam wgrany soft w wersji 1.14b3 i teraz właśnie aktualizuję go do 1.16b4. Z danych producenta wynika, że dodano w nim obsługę serwisu Dailymotion w HD, serwisu Picasa, poprawiono dostęp do YouPorna, poprawiono obsługę adapterów Wi-Fi, dodano obsługę serwisu YouTube w rozdzielczości 1080p, ale płynne działanie wymaga internetu przynajmniej o prędkości 5 megabitów. Oraz zmieniono tzw. tryb standby, po prostu po naciśnięciu przycisku Power na pilocie tuner nie wyłączy się całkiem, a przejdzie w stan wstrzymania, dzięki czemu o wiele szybciej się włączy. Soft skończył się już wgrywać, tuner się teraz restartuje i po włączeniu warto by chwilę poczekać, aż dobrze się włączy, bo jest to pierwsze uruchomienie, żeby później nie było tak zwanego mulenia się.
Ja jeszcze teraz sobie przywrócę ustawienia fabryczne, bo ponoć usuwa to pozostałości po starym sofcie. Przejdę do zakładki Tools, wejdę w Factory Settings i dam Yes. Tuner znów się zresetuje, przywrócą się ustawienia fabryczne i po włączeniu będziemy musieli przywrócić listę kanałów z poprzedniego softu z pliku dump file oraz następnie skonfigurować kilka innych rzeczy. Tuner się znów włączył i następnie wchodzimy w zakładkę Tools, a następnie w Upgrade by USB. Upgrade Mode wybieramy UserDB, a Upgrade File wybieramy Dump File i dajemy Start. Teraz wgrywa się nam właśnie lista kanałów z poprzedniego softu. Tuner się będzie znów restartował i po włączeniu powinna być nasza stara lista kanałów. Widzę, że już jest TVP1. Soft wprawdzie już działa dobrze. Ja sobie zmienię jeszcze kilka ustawień. Przestawię język na polski. Zmienię sobie strefę czasową. Czas powinien się zmienić o godzinę do przodu. Kanał startowy zmienię sobie na TVP1. I w zakładce inne włączę sobie zegar w trybie czuwania.
I w 100% już jest soft gotowy do używania. Jak wejdę w informacje, właśnie widać, że jest soft wgrany w wersji 1.16b4 i w zakładce rozrywka widzimy kilka nowych opcji. Na koniec jeszcze odłączę pendrive'a, bo jest już niepotrzebny. Z Wami się już, moi drodzy widzowie, pożegnam, zapraszam Was na mój kanał do subskrypcji, a ja sobie pooglądam Smurfy i potestuję trochę nowy soft.